Od całej tej zachodniej konkurencji, no bo ten, tak do przykładu, e, najtańszy konkurent to jest New Holland, w tej wielkości mniej więcej.
Mhm.
No i oni wołają sześćset tysięcy, a myśmy wystawili tu czterysta szesnaście, to proporcja jakaś jest. A, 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 a ten nie jest, że jest gorszy, nie?
No dwieście różnicy gdzieś ma.
On nie jest gorszy, nie?
No tak, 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 tak.
No.
No i w tym standardzie
Dokładnie.
I, i, i jak
wyposażenia jest tyle więcej.
Kombajn Pana Paweł.
będziecie tam kiedyś marzyć o, o zmianie, nie? <laughs> Bo ten wasz, co, to, czym teraz robicie to?
No kolega ma Klasa, a ja mam New Hollanda.
Aha. No, ale a który model?
Tylko że ja mam, ja mam C R, a kolega ma klawisza.
sześćset siedemdziesiąt.
sześćset siedemdziesiąt.
Trochę ciągników mamy od pana. Na Stargardzie.
No.
No, Fergusonów jeszcze były brane.
Yy, patrzę, teraz będzie perspektywa, ale to też gdzieś tak za pewnie rok to będzie ten wielki. Dziwny, nie? Co?
No, tak ciężko od Akko odejść.
No jak, kombajn dwa.
Ale, ale, ale ciężko jest odejść, bo są jakieś tam nawyki, przyzwyczajenia.
Klasa, no klasa.